No więc tak, przerabiamy teraz zakończenie naszej robótki sposobem włoskim, czyli będziemy je zakończać igłą, ale żeby sobie przygotować taką fajną bazę właśnie do pracy tymi oczkami, musimy przerobić ostatnie dwa rzędy naszego ściągacza w taki dosyć specyficzny sposób. A mianowicie tak. Pierwsze oczko, ja mam prawe, więc je ściągam. Tak. Drugie oczko mam lewe i przekładam nitkę przed to lewe oczko. Przed. I to lewe nie przerabiam, tylko przeciągam na prawy drut. Teraz prawe oczko przerabiam normalnie na prawo. I znowu przekładam nitkę z przodu robótki i ściągam oczko lewe. Tak? I znowu prawe przerabiam, lewe ściągam z przodu robótki. Prawe przerabiam, lewe ściągam. I tak do końca tego rzędu. O, lewe ściągamy. Prawe przerabiamy, lewe ściągamy. Prawe przerabiamy, lewe ściągamy. O. Tak. I tak waszą robótkę, którą tam macie, sobie przerobicie tą długość do końca. Tak. O. Teraz obracamy z drugiej strony i z drugiej strony robimy dokładnie to samo. I teraz mamy kolejny nasz rządek. Ja sobie tutaj prawe już przerobię, tak, jako prawe. Potem mam lewe z nitką z przodu, przeciągam tylko, tak. Potem znowu prawe, lewe przeciągam, prawe, lewe przeciągam, prawe, lewe przeciągam, prawe i tak do końca tego drugiego rzędu przed wykończeniem. O, tak, tak. I prawe, i lewe, i prawe. I ostatnie oczko sobie na lewo. O.
<coughs> I teraz tak. Teraz sobie nawleczemy naszą końcówkę odciętą nitki na igłę. Tak. Czyli sobie nakładamy niteczkę i robimy następująco. Ja tutaj mam pierwsze oczko prawe, więc wbijam się w to oczko tą nitką, przeciągam ją i po prostu to oczko ściągnę z drutu. O. I teraz tak, kolejne oczka mam lewe i prawe. I wkładam igłę z przodu w to prawe oczko i przeciągam nitkę. Mi się tu coś zaczepiło. Jest. I przeciągam nitkę przez nie. Potem mamy drugie oczko, czyli to pierwsze w sumie jako lewe. Też podkładamy od przodu, wkładamy igłę i zaciskamy. O. I te dwa oczka ściągamy z drutu. I tu nam się tworzy taka pętelka. I ta pętelka nam teraz posłuży do przerobienia kolejnego oczka. Czyli nitkę sobie kładziemy z tyłu za pętelką, wbijamy się w to lewe oczko, tutaj od przodu, ale nie tak, tylko w ten sposób w oczko. Wbijamy się, tak, i teraz w tą naszą pęteleczkę się tutaj, która nam sterczy, wbijamy igiełkę i przeciągamy nitkę. O. I dobrze sobie dociskamy, dociągamy tutaj. No i teraz znowu ten sam manewr powtarzamy, czyli prawe oczko podkwantowujemy, wbijamy się, potem w to pierwsze, tak, o, dociskamy i ściągamy. Teraz w lewe oczko się wbijamy od tej strony, przeciągamy nad naszą pętelką, która nam tu też powstała, tak, przeciągamy nitkę i wbijamy się w tą naszą pęteleczkę. O.
W ten sposób. I zaciskamy. I znowu kolejną w prawe od przodu, tak. To lewe również od przodu. Dociskamy i ściągamy te dwa oczka. I zostaje znowu pętelka, tak? I teraz przekładamy sobie tą nitkę, tak, tutaj, żeby nam nie uciekło oczko. I z tyłu za tym oczkiem to lewe i w to oczko wbijamy, w tą pętelkę wystającą. O. Dobra. I teraz znowu mamy prawe oczko, lewe oczko, ściągamy, mamy pętelkę. Lewe, wbijamy się z przodu robótki, ale od tyłu oczka, tak? I tutaj w tą naszą pęteleczkę. O. I teraz znowu w prawe, to lewe, ściągamy dwa oczka. O, pętelka jest. Teraz w lewe, za pętelką nitka, tak. O, tu mamy pętelkę z przodu, za pętelką nitka. W pętelkę się teraz wbijamy i przeciągamy. I znowu tutaj mamy to prawe, tu mamy lewe, czyli pod prawe, pod lewe i ściągamy oczka. Mamy pęteleczkę. I teraz znowu lewe, za pętelką musi iść nitka. O, tak. I tu w pęteleczkę. I dociągamy. I znowu kolejne oczko mamy prawe, tak, więc w nie się wbijamy. Potem w to pierwsze i ściągamy znowu z drutu. O. Teraz lewe, W pęteleczkę i dociskamy. I znowu prawe i w to pierwsze oczko i ściągamy z drutu. I znowu tutaj w lewe, o, i w pęteleczkę dociskamy. I znowu w prawe, pierwsze, ściągamy. Mamy tą naszą pętelkę, tak, i tutaj się wbijamy w to oczko tak od tyłu, tą pęteleczkę, o, i już mamy. O, jak widzicie, już nasz brzeżek jest fajny, tak, bo tutaj nam się te oczka ładnie prawe zamykają na okrągło, o, jak widać, nie? One przechodzą w ten sposób. Także bardzo fajna metoda na zamykanie oczek. No i teraz tą ostatnią nitkę, oczko wiadomo wkładamy, bo ja sobie ten fragmencik spróję, będę Wam pokazywać brzeg tamtej robótki, jak robiłam. No, przy kocyku, nie? Także tutaj potem wkładacie sobie tak i zaciskacie pęteleczkę i kończycie zamykanie oczek. No, więc myślę, że fajna sprawa. Także ten filmik już mamy. Jak wykończyć ładnie kocyk. Ten jest taki fajny, elastyczny, jak widzicie, wykończenie. Tak, czyli nie ściąga nic, fajne właśnie takie ściągaczowe. No, dobra, no to teraz jeszcze kolejny filmik sobie nagram. Brzeg z narzutem. Jak zrobić brzeg z narzutem, żeby był taki ładny i równiutki. No, także zapraszam do kolejnych filmów. Będziemy znowu coś tworzyć fajnego, jakieś fajne propozycje. I dziękuję za to, że ze mną jesteście.